Przedstawiam Wam dzisiaj kolejne arkana małe, czyli buławy. To są arkana żywiołu ognia. I tak zaczniemy od asa i tu mam drugiego asa. To są dwa asy. Jak popatrzymy na te dwie karty, ta, ta przedstawia mężczyznę takiego silnego, z energią, trzyma buławę w ręku, czyli skupia ona wszystkie buławy, które od asa aż do dziesiątki są, a tutaj jest buława ognista, jest salamandra, tutaj jest ogień, kryształ na końcu. Teraz jak popatrzymy na tą kartę i na tą, tutaj jest taka niesamowita energia, bije tam wulkan, nawet jest wręcz taka potężna, a tutaj bije taki mężczyzna w wieku takim pełnym sił, pomysłów i taki idący do celu, mimo jakichś tam trudności, które są, bo twardo trzyma tą buławę i gwarantuję Wam, że tutaj na pewno w tych dwóch kartach nie potrzeba niebieskiej tabletki. To jest karta, która przedstawia taki ogrom siły. W rozkładzie jak ona się pojawi, to znaczy, że jest jakiś plan i jest on do zrealizowania i jest on już taki końcowy i w tym momencie może wskazywać, że przeszliśmy dużą drogę i właściwie już jest to wszystko na ukończeniu i teraz tylko albo trzeba go dokończyć, w zależności od pytania, albo zawrócić i coś na nowo, bo ten etap już się skończył realizacji tego planu. Ta karta pokazuje nam zasób energii, którą mamy w sobie, żeby działać, a resztę kolejnych kart będą pokazywać nam, jak my się zmagamy z tą energią, z tymi planami, z tymi pomysłami, które będą realizowane, te cele, które chcemy osiągnąć, bo na tej karcie są cele, są plany, jest ogromna energia i determinacja, żeby działać i żeby pomyślność była. To jest pomyślna karta i to jest karta, która pokazuje nam ogromną energię do wykorzystania. Także te, te karty buław to są karty żywiołu ognia i żywioł ognia obejmuje w astrologii trzy znaki ogniste, czyli baran, którym zarządza Mars, lew, którym zarządza Słońce i strzelec, którym zarządza, zarządza Jowisz, planeta. Więc te wszystkie planety i te znaki będą się przewijać w tych kartach buław. Także to jest jedynka, jest ogrom energii, jest możliwość planów, jest możliwość zmiany planów, jest walka o, o coś i to jest pomyślna karta w rozkładzie, bo daje taką nadzieję, że coś zostało ukończone albo coś się rozpoczyna i będziemy działać. Czyli w drugiej karcie buław tutaj mamy dwójkę i to dwójki, tak jak mówiłam, wszystkie mają wybory. Każda dwójka w każdym arkanach, czy żywiołu wody, czy żywiołu powietrza, czy żywiołu ziemi, to są wybory. I tu mamy dwa takie wybory. Są dwie buławy, dwie pary drzwi. Buławy są na końcu z kryształem, czyli jest energia, jest taka świeża energia. Tu są takie schody i dwie możliwości. Pójdziemy w zależności, mamy taki plan, mamy jakąś koncepcję, mamy świeżą energię, jesteśmy pełni pomysłów, tylko musimy wybrać ten pomysł i w którą stronę on się skieruje, to albo będzie to w dobrą stronę szło, albo może to przeszkodzić nam w realizacji, więc tu jest taki wybór I taka świeża, zgromadzona energia od tego asa buław. Kolejną jest trójka, czyli to jest dalszy ciąg jakby tych zmagań, żeby zrealizować ten cel, który żeśmy sobie wyznaczyli. I tutaj mamy trójeczkę. I tu widać trzy buławy, siedzi mężczyzna, tutaj jest nagi i nie bez przyczyny on jest nagi, czyli jest pozbawiony jakichkolwiek takich złych instynktów, jest taki świeży, ma pomysł, dostał tą energię od asa i od dwójki wybrał jakąś tam sytuację i teraz spogląda na tą sytuację, którą wybrał. Czyli z oddali jakby był, płynął statek, płynie on jak gdyby po niebie i to świadczy o tym, że on ma ten pomysł w głowie i on jest bliski realizacji, czyli wyczekuje się jak gdyby tego, co się ma wydarzyć i to może nastąpić już w każdej chwili, to co tam zamierzamy. Tu jest słońce, tu jest baran, baranem włada Mars, baran to działa, baran działa szybko, słońce mu w tym pomaga, ma dużą energię, jest ona jak gdyby tym, że te, nasz ten plan wysuwamy jakby tak przed nami, bo słońce zawłada lwem, lew to jest takie ego i my mamy taką świadomość, że chcemy ten plan, żeby on już się zaczął i żeby był realizowany po naszej myśli. Więc kolejną kartą jest czwóreczka i czwóreczka już tak jak we wszystkich kartach mówi nam o takim spokoju, o takiej stabilizacji, o takim bezpieczeństwie. Świadczą o tym cztery buławy, masywne buławy, świadczą o tym masywne drzwi, które się otwierają, czyli jest ten pomysł z tej trójki i teraz my go jak gdyby realizowali i, i, i szukamy bezpieczeństwa, żeby jak najbardziej przejść przez ten plan, który żeśmy sobie wymyślili i to ma podstawę taką solidną i dbamy o to i potrzebujemy, żeby on był bezpieczny, żeby nikt nam go nie wykradł albo nikt nie zakłócił tego, jakiś wróg czy ktokolwiek, więc tutaj jest taki spokój i bezpieczeństwo, czujemy, że to jest dobre rozdanie tej czwórki. Kolejną kartą po czwórce jest piątka. Tutaj już się wkrada troszeczkę taki, takie nasze ego, które ogranicza tak naprawdę Saturn, który jest takim ostrożnym, a zarazem ograniczającym nasze możliwości, bo Saturn włada koziorożcem, a koziorożec to jest praca, czyli pracujemy nad jakimś planem, mamy ten plan wysoko, że to my sobie z tym poradzimy i tutaj doszukujemy się, że ktoś chce zawładnąć, że ktoś nam chce wykraść ten i robimy przez to takie zamieszanie, bo my chcemy sami doprowadzić do tego celu, żeby spić śmietankę, chociaż wcale to nie oznacza, że to jest walka taka przeciwko nam, tylko to może być walka w jednym celu, że ten ktoś chce nam pomóc, a my to spostrzegamy, że chce nam zaszkodzić. Więc tutaj piątka we wszystkich małych arkanach jest takim zmaganiem, taką walką, z taką ochroną naszą też, że my ogólnie w tej karcie to ja to zawsze mówię, że to jest burza w szklance wody, bo właściwie może się okazać, że ci ludzie w tym samym celu i w tym samym kierunku idą jak, jak my i chcą nam po prostu pomóc, a my nie dopuszczamy tego, żeby oni, bo chcemy sami to zrobić i żeby to tylko jest w naszej głowie. To jest ta piątka. Buław kolejną jest szóstka i szóstka po piątce, bo tam żeśmy się zmagali, mieliśmy jakiś plan, mieliśmy wizję, żeśmy to ustabilizowali I teraz tam nam pomogły, te pięć buław nam pomogło i zostaliśmy jakby wyniesieni i tu jest zwycięstwo. Szóstki wszędzie praktycznie pokazują zwycięstwo, bo nawet jak się oddalamy, to też się oddalamy, to nie znaczy, że jesteśmy pokonani, tylko po prostu w spokoju żeśmy się oddalili, żeby ten plan na nowo rozwiązać, tak jest w mieczach, czy tutaj jest w buławach z kolei, że to zwyciężyliśmy, wynieśli nas na ten pedestał, mamy tu laur, mamy zwycięstwo, jest tu słońce, jest tu nasza ta buława, ta pierwsza asa, czyli ta energia była, walczyliśmy po drodze ze wszystkimi przeciwnościami, począwszy od dwójki, skończywszy na piątce i okazało się to zwycięstwem, czyli te pięć buław na dole, to ono nie ma tego ognia, które ma ta jedna buława, czyli to są ci, którzy wynieśli nam, jakby pomogli do tego zwycięstwa, tylko może to być zwycięstwo takie na chwilę i to możemy się zachłysnąć, ale wiemy dobrze, że władza zawsze ma za sobą konsekwencje, obojętnie w którym kierunku tą władzę zdobywamy, czy w miłości, czy w pracy, czy w awansach. Więc tutaj są dwie strony medalu, bo potem może się okazać, czyli na siódemce już się okazuje i wyraźnie tu jest pokazane, na tej siódemce ta osoba, która została wyniesiona jakby na ten tron, trzyma tą buławę z tym kryształem, czyli z tym słońcem, a te sześć buław walczą, czyli te osoby, które wyniosły na szóstce tego wodza, teraz walczą o jego pozycję, czyli chcą go strącić z tego tronu, bo oni się domagają, że oni się przyczynili do tej chwały tego, więc w rozkładzie jak się będzie pojawiać, to może być tak, że jest jakiś wróg, z którym musimy zawalczyć, bo on czyha na nasze stanowisko na przykład w pracy, czy na naszego narzeczonego, czy partnera, czy męża, w zależności od pytania i jak tam się karty układają, ale to jest zmaganie z tą. Wszystkie siódemki są takim częściowo zmaganiem jakby z marzeniami, bo siódemka w kielichach to są marzenia i jest tych marzeń dużo i nie potrafimy wybrać, więc tutaj ta siódemka pokazuje nam, że władza też ma swoje konsekwencje i trzeba uważać, bo nawet ci, co wynieśli, mogą też obalić, czyli jest to siódemka buław. Ósemka z kolei pokazuje, że coś już żeśmy tam wygrali w tej siódemce, rozprysnęły się ptaki tutaj jako takie, no jak ja mówię to, jak jesteś wśród wron czy kruków, no to musisz uważać, bo to są wrogowie, których rozproszyliśmy na tej siódemce i jak grom z jasnego nieba poszły te wszystkie osiem buław w tym samym kierunku, czyli żeśmy to rozwiali tych wrogów, tu te chmury się rozbiły, czyli w umyśle naszym powstało, że to jest takie nasze zwycięstwo, czyli tak jakby spadło to na nas nagle i jest to po takich tych wszystkich trudach, po walkach, jest to karta, która mówi nam, że odnieśliśmy, odnieśliśmy jakiś tam sukces, w zależności od tego, jakie będzie pytanie w rozkładzie, ta karta będzie nam o tym mówiła i to jest takie, jak się patrzy nawet na tą kartę, to widać, że to jest w jednym kierunku mocny wybuch, rozproszone ptaki to jest taka wolność, a chmury to jest taki umysł w buddyzmie, że jak są zachmurzone, to taki zaćmiony ten umysł się rozjaśnia, to coś tam w nas zaświtało i ten plan się realizuje po trudach jakiś tam. I teraz tutaj mamy dziewiątkę. Dziewiątka pokazuje nam wyraźnie, że tą dziewiątą buławę trzymamy w ręku. Tutaj jest te osiem buław, czyli to jest zwycięstwo jakby, ale zostaliśmy bardzo Zmęczeni, dużo energii żeśmy oddali, bo ten projekt, który budowaliśmy, ten cel, który chcieliśmy osiągnąć, obojętnie w jakim pytaniu to będzie, to on się zrealizował, ale musimy teraz odpocząć, bo tu jest księżyc, a tu jest strzelec. Czyli strzelec to miał cel, był pomysł, była tego, ale to też takie było nasze, że jesteśmy już zmęczeni i ten księżyc taką robi dla nas, że to trzeba, przyszła noc, trzeba odpocząć, trzeba na to spojrzeć, bo te nasze marzenie się spełniło, ale wiadomo, tu są schody, po tych schodach on się piął przez te osiem buław od asa i czasami jest tak, że już cel został osiągnięty, ale z tyłu głowy jest jakieś takie zmartwienie, bo tam się czaje te osiem buław i jak ja to mówię, że się uniosłeś zbyt wysoko, a grawitacja cię może ściągnąć na dół, więc takie są lęki i potrzebujesz tego odpoczynku, żeby nabrać ponownie tych sił i z powrotem zacząć, bo cykl życia się tak zaczyna, że coś się zaczyna, potem się dochodzi do jakiegoś punktu i trzeba to jakoś przeanalizować, żeby boleśnie nie upaść po tych trudach i zmaganiach i tym wysiłku, który dokonujemy. I kolejna to jest dziesiątka i to już jest apogeum i zawsze mówię, wszystkie dziesiątki to dochodzi się do ściany i one zawsze mówią, już gorzej nie będzie, już ten trud, który poniosłeś, jest tutaj też nagi mężczyzna, widać, że te buławy go są wszystkie oświetlone i go tak ugniatają. Przychodzi taki moment, że w którymś momencie musimy odpuścić i musimy zacząć coś na nowo, bo to, co żeśmy osiągnęli, to jest dla nas jakby ciężarem tych zmagań i to ogranicza jakby nas, bo tutaj mamy Saturna, a tutaj mamy Strzelca, czyli Strzelec było dużo pomysłów i Saturn stworzył nam takie ograniczenie i takie trudności i my musimy to dźwigać, ale tak jak mówię, dochodzimy do pewnego punktu swojego życia i to się ten cykl zaczyna na nowo, czyli nie ma, nic gorszego już nie może nas spotkać po tych walkach i trudach i z tym wyczerpaniem, tak jakby głupiec wędrując przez te wielkie arkany też dochodzi do świata i potem znów zaczyna od początku, czyli świat nakłada się z tym głupcem, jakieś doświadczenia robi i tutaj też jest ta droga tego asa aż do dziesiątki, to jest taka kumulacja tej energii i tego trudu, który ponieśliśmy na tym. I teraz to jest te dziesięć kart od asa do dziesiątki buławy i tutaj mamy karty dworskie. W kartach dworskich to jest ta hierarchia, czyli tu jest giermek, tu jest rycerz, tu jest król, który jest najwyżej, królowa, potem jest rycerz i giermek. Giermki we wszystkich kartach dworskich, tak samo i w buławach, to jest osoba, która jest na etapie albo uczuć, albo jakiegoś planu, albo jakiejś tam wizji, czegoś, czego chce się nauczyć i chce to doprowadzić do, do końca według swojego tam umysłu i według tego, jak on widzi. I tutaj też w buławach jest to samo, są tu cztery buławy, czyli te kolumny takie z czwórki, ale one są tak oddalone i są na szachownicy, czyli coś się rozgrywa i szachownica pokazuje nam, że tutaj ten młody człowiek tak łupie oczami i chce jak najbardziej ten swój plan wprowadzić w życie I on sobie robi tą wizję i zaczyna go używać, jak gdyby, i realizować w realu. I najpierw tak sprytem łypie, tu patrzy, tu kombinuje, taki trochę kombinator, który jeszcze dużo, jeszcze się nie ustabilizował, więc jest taki chwiejny, ale za wszelką cenę próbuje się wpiąć w tej hierarchii i tak tu widać, nawet tymi oczami tam łupie i próbuje to dyplomatycznie rozwiązać na swój sposób, bo o tym świadczy szachownica, rozgrywa się to na tej szachownicy. Więc jest to młody człowiek, jeszcze musi się wiele nauczyć, ma swoje plany, ma marzenia i próbuje je urzeczywistniać. I kolejna karta to jest rycerz, już jest wyżej w tej hierarchii. Rycerze, jak genkowie są na poziomie nauki i realizacji planów, to rycerze już działają. I ten rycerz działa, bo on ma w swoim tym słońce, które tutaj tak świeci. Słońce jest lwem, zarządza, jest władcą lwa. Lew jest znakiem ognistym i znakiem, który ma ego wysokie. I to jest dwie trzecie lwa. On będzie dążył do takiej realizacji, do działania w czymś, co mu lew daje, żeby on się tam piął i ma ambicje i będzie o to walczył do końca, aż się nie znudzi w tej walce i potem zmieni, jest zmienny, zmienia swoją sytuację, ale to nie znaczy, że walczy całym sercem, jest święcie przekonany, że to jest słuszne do momentu, dopóki coś nowego się nie pojawi w jego życiu i wtedy on zmienia tą sytuację. To, że się mówi, że rycerz, ja to zawsze mówię, że rycerz buław to zawróci i porzuci. To jest taki dobry kochanek, on faktycznie kocha, póki się nie znudzi, póki nie znajdzie sobie nowego celu, nowej wielbicielki, nowej pracy, nowego działania. Więc jest taki niestały, ale ma wysokie ego, które próbuje sobie tak równoważyć poprzez tą wagę, którą, którą ma. I to jest rycerz. Królowa buław, no to jest wręcz, tutaj widać, że jest znak ryby i znak barana. Tu jest baran, tu jest ryba. Ma dwie trzecie barana tego ognistego znaku i jedną trzecią ryby tego wodnego znaku, bo ogniste znaki barana ma w środku wodę, na zewnątrz ma ogień, więc tutaj jest ta ryba. Ona jest święcie przekonana, że ma intuicję ryby, ma energię, działanie i siłę z impetem. Taka osoba to wchodzi do pracy, szefowa wasza buława i nikt nie może się sprzeciwić, bo ona wie, co go chce, działa szybko, uważa, że ona ma intuicję i ona wyczuwa daną sytuację i nie da sobie powiedzieć, że to jest źle albo że jej zdanie nie jest ostatnie. To jest po prostu z urodzenia aktorka. Nawet jak jest ubrana, to widać, ma maskę. U niej jest to wszystko na takiej zasadzie, że ona wchodzi i wie, czego chce, swoją osobę emanuje tym, ma intuicję, uważa, że jest uczuciowa, że jest odpowiedzialna. I to jest taka gra i wiadomo, że gra aktora jest trudną grą i ona na pewno wymaga dużo dyplomacji i sprytu i wyczucia. I, i to ma królowa buław. To jest silna kobieta z intuicją ryby, w środku ma wodę, a baran ją zapala i daje jej moc, którą posiada Mars. I teraz mamy tutaj króla. Król buław ma dwie trzecie strzelca, czyli tu jest znak strzelca, tak się określa, i jedną trzecią skorpiona. Ma koronę, która płonie, to tak jak faraon, ma taki ten, to jest władca absolutny, Wie, czego chce. Skorpion nadaje mu charyzmę i moc. Skorpion ma silną energię, silniejszą jeszcze od Marsa, bo Pluton nim włada, a strzelec ma Jowisza, który wyznacza cele i on do tych celów dąży i jest święcie przekonany przez to, że ma tego skorpiona, że jego cele są najsłuszniejsze, moja mojszość jest najważniejsza. I tutaj to można jak w drugą stronę, to będzie szedł do przodu, jak się znajdzie, to jest szef, który jest jego ostateczne słowo, to jest ojciec, to też jest ostateczne, czy jakiś kochanek, to on będzie całą swoją energię, wszystko poświęcał celowi i taką charyzmę, którą daje jemu ten skorpion, ale skorpion też jest mrocznym znakiem, znakiem ciemności, spopielenia i tutaj wychodzi później ta negatywna strona, że może być despotyczny, może być szufladkować ludzi, może ich oceniać z góry i potem już nie zmieni swojego zdania, bo to jest jego ostateczne zdanie. I te buławy to są ogólnie zmagania. I te zmagania są takie właśnie między tymi trzema znakami ognistymi i te znaki ogniste mają każdy w środku co innego, bo baran ma wodę, to ma ta królowa jest baranem, stąd ma tą rybę, strzelec ma powietrze, a skorpion ma wodę i ogień w środku. A lew ma ogień i ogień, więc tutaj jest dużo ognia, dużo powietrza i jeszcze woda. Powietrze podsysa ten ogień, czyli jest energia niesamowita, która została dana od tego asa buław. I buławy zawsze będą pokazywać nam w kartach nasze zmagania, nasze plany i tego, z czym się borykamy na danej drodze arkan tych wielkich. Buławy już żeśmy opracowali, można jeszcze sobie zajrzeć do tych moich poprzednich buław, bo ja tutaj zrobiłam takie w pigułce, żeby było łatwiej po prostu, nie analizuję tak drobiazgowo każdej karty, tylko mniej więcej o co chodzi, a w tych wcześniejszych moich naukach tam już są dokładnie opisane karty, więc można to razem połączyć z tą pigułką, którą tego, także jeszcze następne zostały mi tylko kielichy, bo miecze i monety mam przerobione w pigułce, jeszcze mi zostały kielichy, które chcę właśnie też w tej pigułce przerobić i to już będzie koniec tych arkan małych, jeszcze te arkana wielkie też zrobię w tej pigułce, a potem będziemy robić rozkłady, które pokażę mniej więcej na jakiej zasadzie są te rozkłady i będziemy się ich uczyć. Może nawet zrobię w takim, w odniesieniu do, do bieżących spraw takich polskich i takich w rządzie i w tym, co się dzieje w Unii. I ogólnie zrobimy takie, że to na, na cały świat, nie, że tam dotyczy to osoby, tylko w takiej kategorii będziemy się uczyć tych rozkładów. I tam taki najprostszy to jest trzy karty, czyli przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, i pięć kart, czyli przeszłość, teraźniejszość, rada, ostrzeżenie i przyszłość. I dziewięć kart, które są po prostu taką opowieścią, jak gdyby wtedy jest tak łatwiej, można to nawet na sobie robić, można to zrobić na tym, czy ta opowieść życia to ma właśnie dziewięć kart i każdy z tych numerów ma swoje pytanie, więc będziemy na tej zasadzie rozkładali te karty, czyli tak jak w tej dziewiątce to się układa po trzy karty w każdym szeregu, czyli idą jedynka, dwójka, trójka na dole, potem czwórka z boku, piątka, szóstka, dziewiątka, siódemka i ósemka. I każda z tych kart ma swoje pytanie, więc wtedy jest łatwo tam sobie to zapisać, czy sobie powtórzyć, czyli jedynka to jest tak jakby ta nasza teraźniejszą, to co się teraz dzieje w danym momencie, dwójka to, co myśli się w tym danym momencie, to co oczekujemy, to trójka, czwórka co czujemy, piątka na co zasługujemy, szóstka co mówimy, siódemka kim jesteśmy, ósemka co oczekujemy, dziewiątka co dostajemy. Więc to jest taka cała opowieść i wtedy jest tak fajnie, można jeszcze nakrywać na tą teraźniejszość, co jest ukryte w tej teraźniejszości, co w tej teraźniejszości myślimy my, czyli jak my to odbieramy, jak inni odbierają i też można rozkładać na sześć kart. Ale to będę, jak już to wszystko podsumuję, to zrobię taki program. Małe to będą żywioły wody, czyli kielichy, tak jak mówię, kielichy, to tam są trzy te znaki, które jest ryba, która teraz będzie w powodniku, jest rak, to też jest woda i skorpion to też jest woda. Tylko wszyscy mają tam wewnątrz inne, mają albo powietrze, albo woda i woda jak raka, a skorpion ma powietrze i ogień, więc te znaki będą się przewijać w żywiole wody, w kielichach i tam to są uczucia, tęsknoty, marzenia nasze, zabawa i to jest nasza miłość, nasze, nasza iluzja też, nasza rodzina, nasze postrzeganie świata, nasza bajka. To wszystko jest w kielichach i w tych trzech znakach wodnych o wielkiej charyzmie, o mistycyzmie, więc to miłość jest właśnie taka wodna i mistyczna, więc dlatego to kielich się przedstawia i niestety z tą miłością bywa różnie. Często nawet zadajecie pytania, jak tą miłość zdobyć, czy to są różne sposoby i wszystkie znaki w inny sposób to okazują, ale te wodne szczególnie są kochliwe i też mężczyźni ich jakoś tak przyciągają, tych facetów, jakoś im lżej, bo one są właśnie takie rozmarzone, takie inne, jak te wszystkie znaki mocne, z mocnym ego. Do miłego, trzymajcie się cieplutko. Następnym program będzie o kielichach.